Najlepszych strzelców, zdobył pięć bramek.
Trenuję karate Kyokushin,
W przerwie zimowej ponownie postanowił zmienić klub i na wiosnę najprawdopodobniej wystąpi w barwach trzecioligowego Granatu Skarżysku Kamienna.
trenuję w Kieleckim Klubie Karate, prowadzę sekcję karate w Końskich. W zeszłym roku miałem wprawdzie cztery starty, starty w porównaniu do jedenastego roku to nieco mniej, ale takie dosyć istotne, bo zaczęło się od,
Miejsce trzecie zdobył Emil Adamiec, R M G Boks Ożarów. Boks szesnastolatek, pięściarz ożarowskiego klubu, wicemistrz Polski pionu gwardyjskiego w kategorii pięćdziesięciu siedmiu kilogramów.
od kwalifikacji do Mistrzostw Europy, które wygrałem. Potem były Mistrzostwa Polski Seniorów, też pierwsze miejsce.
Miejsce drugie zdobył Grzegorz Pękalski, Alit Ożarów, piłka nożna, ma dwadzieścia dwa lata, pomocnik występującego w czwartej lidze Alitu.
Później e, chyba mój największy sukces, e, czyli Wicemistrzostwo Europy Seniorów w Antwerpii w Belgii.
W rundzie jesiennej zdobył pięć bramek dla swojego zespołu.
E, I to było jakby do wakacji, a po wakacjach były Mistrzostwa Europy w kategorii otwartej tutaj w Kielcach, gdzie udało mi się wejść do ósemki i dostałem taką nagrodę dla najlepszego z, z Polaków.
I miejsce pierwsze zdobył Kamil Czaja, Alit Ożarów, piłka nożna, ma dwadzieścia osiem lat, wychowanek Krzeostrowiec, jesienią, jeden z pewnie grających obrońców Alitu, obecnie przebywa w Anglii.
Tym bardziej to cieszy, że to była kategoria otwarta, czyli bez podziału na wagi.
Nagrodę odbierze pan Krystian Konarski, trener, który został najpopularniejszym trenerem w powiecie opatowskim.
No ja ważę siedemdziesiąt kilo. Pierwszą walkę miałem z zawodnikiem, który waży ponad dziewięćdziesiąt. No i ja po prostu robię swoje, a bardzo się cieszę, że znalazły się osoby, które, które jakoś, którym, którym się to podoba, które oddały na mnie głos i za to jestem niezmiernie wdzięczny i wszystkim e, niezmiernie dziękuję.
I oczywiście trenerem roku w powiecie opatowskim został Krystian Konarski, Alit Ożarów.
No i jeszcze swojej żonie, która ma cierpliwość do tego, co robię.